Drodzy widzowie, myślę, że każdy z nas spotkał się już ze Szlachetną Paczką. Wielu z nas na pewno widziało spoty reklamowe. Dzisiaj mamy możliwość poznać lidera Szlachetnej Paczki na teren Przedborza. Przedstawiam Państwu Aleksandra Kozubko.
Zubko.
I moje pierwsze pytanie, jak to się stało, Olek, że jesteś w Szlachetnej Paczce i jesteś na terenie Przedborza?
Pierwsze zgłoszenie dostałem jako że wolontariusz i miałem dwie rodziny na terenie Przedborza. Później drugi rok ja miałem cztery rodziny. No i podjęliśmy decyzję otworzyć na terenie rejonu sztab Szlachetnej Paczki.
I jak to potoczyło się dalej?
Szlachetna Paczka jest to jest drugi rok, jak jestem liderem Szlachetnej Paczki i powiem, że jest fajnie i rozwija się projekt.
Skąd pozyskujecie informacje o osobach, które potrzebują pomocy?
Zgłaszają nam szkoły, przedszkola, GOPS i osoby prywatne. W tym roku ludzie boją się i GOPS nie pozyskuje zgody rodzin, żeby rodzina zgłosiła się do Szlachetnej Paczki, to my potrzebujemy zgody od rodziny. No niestety w tym roku wiele rodzin mają obawy i chciałbym uprzedzić każdą rodzinę, że każda rodzina jest anonimowa i jest na 100% dyskretna. Wszelkie informacje jest zastrzeżone i my nie przekazujemy danych osobowych do żadnej osoby.
No właśnie, Olek, rozmawialiśmy przed nagraniem, każdy mniej więcej wie, że Szlachetna Paczka to pojawiają się rodziny, pojawiają się darczyńcy, te rodziny dostają jakieś paczki, ale jak właściwie cały ten proces rekrutacyjny przebiega?
Zgłaszałem rodziny, lider wprowadza rodziny do systemu, przypisuje wolontariusza i wolontariusze robią dwa wywiady. I <clears throat> po wywiadach system weryfikuje, czy rodzina jest zaakceptowana do projektu, czy nie. I wtedy pozyskujemy darczyńców i darczyńcy robią piękny prezent dla tej rodziny.
Ale <clears throat> do czego zmierzam? To nie jest tak, że rodzina jest zaskakiwana. Rodzina, która jest wdrożona do programu Szlachetnej Paczki, musi sama dobrowolnie się zgodzić na to, że weźmie udział w programie, tak?
Tak, rodziny mogą zgłosić na przykład sąsiad, ale rodzina podpisuje formularz, ona wyraża zgody wziąć udział w projekcie Szlachetnej Paczce.
Dobrze. I teraz powiedz mi, w jaki sposób możemy pomóc?
To jest mądra pomoc, bo kiedy wolontariusze robią wywiad, my mamy trzy kluczowych potrzeby, co najważniejsze potrzebuje ta rodzina. I po tym wywiadzie, więc rodzina mówi o swoich potrzebach i wtedy po prostu to wpisujemy do formularzu i później jest opis historii rodziny, gdzie wszystkie dane wrażliwe, nawet imiona jest zmienione i każdy może zalogować się na stronie Szlachetnej Paczki i wybrać sobie tą rodzinę i zostać darczyńcą dla tej rodziny.
Okej, czyli <clears throat> reasumując, jeżeli znamy kogoś, kto znajduje się w potrzebie, to w komentarzu będzie numer telefonu podany bezpośrednio do ciebie jako do lidera na terenie Przedborza.
Tak.
No dobrze, a i co? I ktoś ma zadzwonić?
Mogą zadzwonić, tak samo mogą przyjść do szkoły podstawowej i jest <clears throat> pani wicedyrektor, która może też tak samo przyjąć zgłoszenie i przekazuje bezpośrednio mnie.
I później ty już zajmujesz się razem ze swoimi wolontariuszami
Tak.
dalszą pomocą. A jeszcze powiedz, na czym polega praca wolontariuszy Szlachetnej Paczki?
Każdy wolontariusz <clears throat> przychodzi rekrutację, a po rekrutacji ma przypisane rodziny i opiekuje się tą rodziną od samego początku do samego końca, ma kontakt z rodziną i później ma kontakt z darczyńcą. Ale ani rodzina, ani darczyńca nie spotykają się między sobą, a bezpośrednio kontaktują przez wolontariusza.
Okej, dzięki wielkie. Moi drodzy, gorący apel. W komentarzu będą namiary na Olka. Jeżeli chcecie pomóc, dzwońcie, informujcie o osobach, które są w potrzebie. Udostępniajcie na Facebooku, lajkujcie na YouTubie, żeby ta informacja przeszła do jak największej ilości osób. Olek, jeszcze powiedz, do kiedy mamy czas na zgłaszanie rodzin?
Zgłoszenie rodzin w tym roku do 2 listopada.
Do 2 listopada zgłaszamy potrzebujące osoby, natomiast akcja kończy się
No, przed świętami.
przed świętami. Będziemy jeszcze relacjonować i mówić na bieżąco, jak to wygląda. Jeszcze raz gorąco zachęcamy, udostępniajcie, lajkujcie, bo wydaje mi się, że osób potrzebujących w Przedborzu jest wiele. Dzięki wielkie.